No hej wszystkim, dzisiaj zagramy w taką grę o Head, czy tam Head. Ale zanim zaczniemy, to muszę wam coś powiedzieć. Subskrybuj! Po 1000 subów, a my się już widzimy tam, gdzie mieliśmy. Lecimy do strasznych głów. Ja zrobiłem to do sekcji szóstej, a szóstą też mi się udało przejść. I nie kłamię, pokażę wam pod koniec odcinka. A to są te straszne mutanty i takie można omijać. A mi się pomyliło. Bo tam było coś takiego. Ja lepiej stąd idę. Tu trzeba przejść, bo tam gra myli. O, no. I popatrzcie. I wszyscy się... A te wredne głowy. Nie lubię tych głów, ale za to był checkpointik, dlatego mam jakikolwiek szans. Kto to był? Jest, jest, oby się nam udało. I teraz skok. Nie. I robimy etap 2. Trzy pierwsze etapy robię. I dopiero w następnym odcinku, który może być nawet za 2 dni, zrobimy etap piąty. Nie, dopiero zrobimy czwarty, piąty i szósty. Wredna twarz.
Teraz etapami dłuższe będą odcinki, bo coraz co etapy to jest coraz trudniej. Mówię, coraz to inne etapy to jest coraz trudniej, więc odcinki będą coraz to dłuższe. Teraz szukamy to twarz i to tak. On mi pomógł. I szybko tak, tu tak. I tu zapisujemy checkpointika. Najlepiej trzymać się o ścianę. I tak. I tak. I teraz etap trzeci, czyli ostatni, który jest już troszkę cięższy, ale to, co ja robiłem. Robiłem nawet już trudniejsze etapy, zaraz wam pokażę. Bo jak ktoś chce zrobić te etapy, te trzy pierwsze, to pokażę jak. Szkoda tylko, że zmienili mi skina. Grałem w jedną grę i potem jak wyszłem, to miałem skina z drugiego konta. O, tak trzeba, o. Teraz popatrzcie, włazimy na tą oto tu płytę, wskakujemy o tak, tu tak. I to będziemy mieć chodzącą twarz. I zaraz będzie o! Takie coś.
Im więcej etapów przełazimy, tym trudniejsze są. Szachmat. Ha! Przewalił się, przewalił się. Przewalił się. Okej, tym korytarzem nie twarzy nie dopadną. Ok. I lecimy, lecimy, lecimy. Ok. Dlatego, że tu będzie już trudno. O. To pa wszystkim, ale zanim... Tu są moje osiągnięcia. Możecie je wpisać jako Pawgalek Gaming ET i tu będziecie mieć moje dotychczasowe, wiecie, osiągnięcia. O, tu mamy hotel, pierwszy raz, odznaka brązowa, odznaka zwycięzcy, witaj. No, ja grałem w taką grę Wizard World. Wybrałem Ravenclaw, Gryffindor, Hufflepuff, <clears throat> jeszcze jedne domy <clears throat> i Slytherin. Ale nie wiem gdzie. O, tu jest, że uciekłem od figury. To jest please donate. Doors.
Tu mamy część pierwsza, witaj w psie. Pies wygrywa. Bądź psem. Psi, psi labirynt. Dołącz do grupy. O, tu jak zdradziłem Amazona, to macie na pierwszym, to macie na odcinku, przez przypadek go zdradziłem. System kumpli. Na page'ach innych to tu będziecie mieć więcej dorsów. I to tyle, ale jeszcze się gdzieś... Pamiętajcie, by subskrybować mój kanał. Po więcej takich odcinków. Pa wszystkim, pa!